Cześć, tu Mateusz Grzeszczuk. Podróż bez paszportu to rozmowy o polityce, historii czy gospodarce z całego globu. Podcast ze świetnymi gośćmi, którzy chcą się podzielić swoją wiedzą. Zapraszam na YouTube, Spotify i inne platformy streamingowe i nie zapomnij o subskrypcji, jeżeli podoba Ci się to, co robię. Od czasu do czasu pozostajemy w granicach kraju. Wtedy zapraszam na wyjątkowy odcinek Podróż po Polsce. Dzień dobry w niedzielę. Dzisiaj moim gościem jest pan dr Leszek Sykulski w krótkim komentarzu odnośnie sytuacji stosunków dyplomatycznych pomiędzy Izraelem a Polską. Dzień dobry, panie doktorze, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Szczególnie w ostatnich 2 latach znacznie wzrosły czyny karalne, także akty przemocy wobec Żydów i instytucji żydowskich w Niemczech. Tak mówił prezes Federalnego Urzędu Ochrony Konstytucji, pan Thomas Haldenwang, powołuje się na materiał z Deutsche Welle. Kolejny materiał, komisarz do spraw antysemityzmu miasta Berlina Samuel Salzborn powiedział w programie telewizji ARD, że ma miejsce niewyobrażalna radykalizacja antysemicka. Finalnie to nie Niemcy, ale Polska znalazła się na celowniku Izraela. Chodzi oczywiście o uchwaloną przez Sejm nowelizację kodeksu postępowania administracyjnego. Panie doktorze, dlaczego dopiero teraz Izrael ingeruje w polski proces legislacyjny, a w niemiecki nie?
Myślę, że to jest zagadkowa sprawa z jednej strony, z drugiej strony myślę, że racjonalnie da się to wytłumaczyć. Tak jak pan słusznie zauważył, ta liczba incydentów o charakterze antysemickim, chociaż właściwie możemy mówić nawet o poważnych takich atakach o podłożu właśnie narodowościowym w Niemczech, jest już naprawdę całkiem spora. Dość powiedzieć, że Federalne Stowarzyszenie Ośrodków Badawczych i Informacyjnych do spraw antysemityzmu w Niemczech, no, można powiedzieć, udokumentowało w zeszłym roku ponad 1000 tego typu wydarzeń. To jest o kilkanaście procent, o 13% konkretnie więcej niż w roku 2019. To bardzo duży wzrost. No i właśnie w tym kontekście można sobie zadać pytanie, jak to się dzieje, że stosunek ofiary do kata przypomina nieco syndrom sztokholmski, a stosunek do państwa, do narodu, który przez setki lat stanowił azyl, schronienie dla narodu żydowskiego, dla wyznawców judaizmu, jest tak bardzo agresywny, byśmy powiedzieli, ponieważ to ostatnie oświadczenie ambasady Izraela, w której powołuje się zresztą na deklarację terezińską, której Polska w żaden sposób nie podpisała, ani nie jest to akt wiążący dla państwa polskiego, jest to moim zdaniem bardzo zastanawiające. Tak jak powiedziałem, jest to zagadkowe, ale z drugiej strony wydaje mi się, że można znaleźć racjonalną odpowiedź na to pytanie. Myślę, że słabość państwa polskiego, myślę, że słabość polskich służb specjalnych, brak instrumentów oddziaływania informacyjnego, brak instrumentów takiego, powiedziałbym, aktywnego kształtowania świadomości historycznej, ośrodków zewnętrznych, tej zewnętrznej świadomości historycznej w państwach będących, no można powiedzieć, w polu zainteresowania przecież polskiego wywiadu, jest tym skutkiem. Myślę, że w polskich służbach specjalnych zbyt mało uwagi przywiązuje się właśnie do kształtowania świadomości, a nie tylko zbierania samych informacji. A to jest już dzisiaj pewien standard, jeśli chodzi o funkcjonowanie służb specjalnych. Dość powiedzieć tutaj o przykładzie Izraela, wywiadu amerykańskiego, wywiadu rosyjskiego czy wywiadu niemieckiego, który całkiem sprawnie sobie z tym radzi.
Nie chciałbym też komentować może spraw ze strony rozgrywek partyjnych polskich, no ale rządzącym się zarzuca, że będą walczyć o interesy polskie, a później pod wpływem naszych sojuszników będą robić krok do tyłu. Jak według pana doktora będzie miała finał ta sprawa, którą użyliśmy jeszcze dosłownie całkiem niedawno?
Ja myślę, że warto przyjrzeć się ustawie JUST, tej ustawie w Polsce określanej jako 447, ustawa JUST od Justice for Uncompensated Survivors Today, która została przyjęta przez Kongres Stanów Zjednoczonych w 2017 roku. Ona rzeczywiście była przez wiele środowisk w Polsce bagatelizowana. Uważano, że to jest tylko i wyłącznie kwestia raportu, który musi sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych zgłosić do Kongresu. Natomiast widać, że ten proces tych roszczeń o tak zwane mienie bezspadkowe jest moim zdaniem pewną stałą w polityce amerykańskiej. W tym kontekście widzimy pewien proces, który był jasno widoczny także w lutym 2019 roku, kiedy Polska zorganizowała konferencję bliskowschodnią, nazywaną przez wielu konferencją antyirańską, podczas której zresztą podczas pobytu w Polsce ówczesny sekretarz stanu Mike Pompeo zgłosił takie oficjalne, można powiedzieć nawet zapytanie do polskich władz, jak wygląda kwestia restytucji mienia żydowskiego, ale tutaj podkreślmy, że chodzi o tak zwane mienie bezspadkowe. To jest moim zdaniem w ogóle kuriozalne przedstawienie sytuacji, ponieważ Polska wywiązała się ze wszystkich swoich zobowiązań i nie było żadnego problemu przez ostatnich ponad 30 lat, aby polskie sądy rozpatrywały kwestię właśnie znacjonalizowanego mienia żydowskiego, zresztą także innych mieszkańców II Rzeczpospolitej, nie tylko narodowości żydowskiej. W tym kontekście warto powiedzieć także o tym samym oświadczeniu ambasady Izraela, które przecież odwołuje się do deklaracji terezińskiej. Warto w tym momencie pamiętać, że między 26 a 30 czerwca 2009 roku w Pradze i w Terezinie owszem, miała miejsce bardzo duża konferencja pod tytułem Mienie okresu Holokaustu, w której wzięło udział delegacje 46 państw, w tym Polski, ale ani Polska, ani żadne inne państwo niczego tam nie podpisywały. A nawet gdyby tak się zupełnie hipotetycznie stało, że doszło do czegokolwiek tam podpisania, to jednak ta deklaracja nie ma najmniejszej mocy sprawczej, nie ma charakteru aktu wykonawczego w sensie prawa międzynarodowego. W związku z tym myślę, że powoływanie się tutaj ambasady Izraela na tę deklarację terezińską nie ma najmniejszych podstaw prawnych. Nie rozumiem także kompletnie postawy dyplomacji amerykańskiej, zwłaszcza tutaj rzecznika prasowego z Departamentu Stanu, domaga się, który krytykuje państwo polskie, jeśli chodzi o kwestię tej nowelizacji kodeksu postępowania administracyjnego. Ja tylko przypomnę, że Polska podpisała w okresie PRL-u umowę ze Stanami Zjednoczonymi, umowę w 1960 roku, na mocy której rząd Stanów Zjednoczonych w zamian za odszkodowanie 40 milionów dolarów, ówczesnych oczywiście dolarów, przejął na siebie zobowiązania z roszczeń odszkodowawczych i zobowiązał się, że nie będzie ani wysuwał, ani popierał żadnych dalszych roszczeń. W związku z tym to zachowanie i Mike'a Pompeo z 2019 roku i obecnej dyplomacji amerykańskiej jest kompletnie niezrozumiałe w sensie prawnym. Natomiast oczywiście można to zrozumieć w kontekście pewnego lobbingu organizacji żydowskich. Pan zapytał, jak będzie się to dalej kształtowało. Moim zdaniem lekceważenie tego typu wydarzeń, jak przyjęcie ustawy 447, no w Izbie Reprezentantów ona miała numer 1226, lekceważenie tego w Polsce odbija się no właśnie tak kolejnymi żądaniami. Myślę, że sam wybór Naftali Bennetta na premiera Izraela pokazuje, że będziemy mieli do czynienia z bardzo twardą linią, jeśli chodzi o politykę historyczną, także o twardą politykę względem Polski, jeśli chodzi o politykę Izraela i w ogóle środowisk żydowskich. I myślę także, że tutaj administracja Joe Bidena i sam Antony Blinken będą prowadzili taką politykę wspierania Izraela. Myślę, że również Rosja, Federacja Rosyjska będzie wspierać działania Izraela w tym zakresie. Mówię zresztą o tym od wielu lat, że Izrael z Federacją Rosyjską ma doskonałe relacje, zresztą było to widać po takim bardzo bliskiej współpracy Benjamina Netanyahu przez te 12 lat, kiedy pełnił funkcję premiera. Bardzo dobrze dogadywał się z Władimirem Putinem i myślę, że dyplomacja rosyjska będzie w stanie się angażować w tego typu politykę historyczną, która z naszego punktu widzenia jest absolutnie niedopuszczalna i nie będziemy mogli sobie na nią pozwolić. Ja myślę, że bardzo wiele zależy dzisiaj od takiej, powiedziałbym, mobilizacji państwa polskiego w sensie świadomości strategicznej, w sensie mobilizacji służb specjalnych, zdolności do oddziaływania na arenie międzynarodowej pod kątem informacyjnym, pod kątem operacji psychologiczno-informacyjnych w sferze kształtowania świadomości strategicznej i świadomości oczywiście historycznej. Jeżeli nie zdobędziemy się na taki wysiłek, jeżeli nie rozpoczniemy działań aktywnych na arenie międzynarodowej, jeżeli nie przestaniemy lekceważyć tego typu oskarżeń, tego typu żądań, no to myślę, że skończyć się to może gigantycznymi problemami na arenie międzynarodowej, pokazaniem, że Polska jest krajem antysemickim, współodpowiedzialnym za Holokaust. Myślę, że tego typu instrumenty środowiska żydowskie, także spora część takich, można powiedzieć, wpływowych środowisk w Stanach Zjednoczonych posiada i doprowadzenie do częściowej izolacji państwa polskiego na arenie międzynarodowej nie jest, że tak powiem, taką czymś absolutnie niemożliwym. Myślę, że tutaj te naciski będą absolutnie teraz wzrastały. Myślę, że kolejne 2-3 lata to będzie taka zmasowana kampania przeciwko Polsce. No i jest oczywiście pytanie, czy nasze elity są w ogóle tego świadome.
Bardzo dziękuję, panie doktorze, za ten komentarz. Moim gościem był pan doktor Leszek Sykulski.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.